Księga Almy, Rozdział pięćdziesiąty drugi. Ammoron zostaje królem Lamanitów po Amalikiaszu. Nefici pod dowództwem Moroniego, Teankum i Lehiego odnoszą zwycięstwo nad Lamanitami. Miasto Mulek zostaje odebrane Lamanitom i Jakub, ich dowódca, ginie. I gdy Lamanici przebudzili się pierwszego dnia pierwszego miesiąca w dwudziestym szóstym roku panowania sędziów nad ludem Nefiego, zobaczyli, że Amalikiasz leży zabity w swym namiocie. I a Teankum stoi w gotowości, by walczyć z nimi tego dnia. I gdy Lamanici to zobaczyli, ogarnął ich strach, że zrezygnowali z planu marszu do kraju na północy i wycofali się z całą swą armią do miasta Mulek, aby chronić, schronić się za jego obwarowaniami. I stało się, że brat Amalikiasza o imieniu Ammoron został obrany na króla Lamanitów i tak król Ammoron, brat króla Amalikiasza, miał zamiast niego panować. I Ammoron zarządził, aby Lamanici utrzymali miasta, które zdobyli kosztem krwi wielu żołnierzy, gdyż nie zdobyli żadnych miast bez przelania krwi wielu swych żołnierzy. I Teankum, wiedząc, że Lamanici byli zdecydowani utrzymać miasta i ziemię, które zajęli, a także widząc ich ogromną liczbę, uważał, że nie powinien próbować atakowania ich w twierdzach. Ale rozmyślił swych żołnierzy w, rozmieścił swych żołnierzy w okolicy, jak gdyby czyniąc przygotowania do wojny. I rzeczywiście przygotował się do obrony przed nimi, usypując wały i przygotowując miejsca obrony. I przygotowywał się w ten sposób do wojny, aż Moroni dostał mu, dosłał mu większą liczbę żołnierzy dla wzmocnienia jego armii. Moroni posłał mu także rozkaz, aby zachował przy życiu wszystkich jeńców, którzy dostaną się do niewoli, bowiem Lamanici wzięli wielu do niewoli. Po, y, powinien więc zatrzymać wszystkich jeńców na okup za tych, którzy, którzy byli w niewoli, którzy byli w niewoli.
Oh my God. Którzy byli w niewoli u Lamanitów. I rozkazał mu, aby umocnił obronę kraju, obfitość i zabezpieczył wąskie przejście prowadzące do kraju na północy, aby Lamanitom nie udało się tam dostać i nękać Nefitów ze wszystkich stron. Moroni napisał też do niego, prosząc, aby wytrwał wiernie w utrzymaniu tej części kraju i starał się wszelkimi sposobami nękać tam Lamanitów, że może uda mu się podstępem, czy też w inny sposób odzyskać miasta, które im zabrano. I napisał mu, aby obwarowywał i umacniał przyległe miasta, które nie wpadły w ręce Lamanitów. I Moroni napisał mu: przyszedłbym do ciebie, <clears throat> lecz Lamanici atakują nas od granicy przy Morzu Zachodnim i idę z nimi walczyć, dlatego nie mogę przybyć do ciebie. Tymczasem król Ammoron odszedł z Zarachemli i zawiadomił królową o śmierci swego brata. A gdy zebrał dużą liczbę żołnierzy, pomaszerowali walczyć z Nefitami przy granicy w pobliżu Morza Zachodniego. Tam starał się nękać Nefitów, odciągając, odciągając część ich armii do tej części kraju. I nakazał, aby tymczasem ci, których pozostawił w zajętych miastach, nękali Nefitów od strony granicy przy Morzu Wschodnim i zagarniali ich ziemię na tyle, na ile pozwalały siły ich armii. W tak groźnej sytuacji znajdowali się Nefici przy końcu dwudziestego szóstego roku panowania sędziów nad ludem Nefiego. Ale w dwudziestym siódmym roku panowania sędziów po, roz, po rozmieszczeniu armii dla obrony ym, południowej i zachodniej granicy kraju, Moroni wyruszył w kierunku kraju Obfitość, aby ze, ze swoją armią pomóc Teankum w odzyskaniu utraconych miast. I Teankum otrzymał od Moroniego rozkaz zaatakowania miasta Mulek i odzyskania go, jeśli jest to możliwe. I stało się, że Teankum poczynił przygotowania do ataku na miasto Mulek i pomaszerował ze swą armią naprzeciw Lamanitom. Ale gdy zobaczył, że niemożliwością było pokonanie Lamanitów w ich obwarowaniach, powrócił do miasta Obfitość i czekał na przyjście Moroniego, aby wzmocnić swą armię. I Moroni przybył ze swą armią do kraju Obfitość przy końcu dwudziestego siódmego roku panowania sędziów nad ludem Nefiego.
I na początku dwudziestego ósmego roku Moroni, Teankum i wielu innych dowódców odbyło naradę wojenną nad tym, co mają uczynić, aby Lamanici wyszli walczyć z nimi, aby mogli w jakiś sposób nakłonić ich do opuszczenia obwarowań, zdobyć nad nimi przewagę i odzyskać miasto Mulek. I wysłali posłów do dowódców, do dowódcy armii Lamanitów broniących miasta Mulek, który nazywał się Jakub, aby wyszedł ze swą armią walczyć z nimi na równinie pomiędzy miastami. Ale Jakub, który był Zoramitą, nie chciał wyjść ze swą armią z obwarowań i walczyć na równinie. I Moroni, nie, ma, nie mając nadziei stoczenia z nim otwartej walki, zdecydował się na plan wywabienia Lamanitów z obwarowań. Zarządzi-, zarządził więc, aby Teankum zabrał ze sobą niewielką liczbę swych żołnierzy i pomaszerował wzdłuż wybrzeża, podczas gdy Moroni ze swą armią pomaszerował nocą w puszczy na zachód od miasta Mulek. Rano, gdy Lamanici na straży zauważyli Teankum, pobiegli i powiedzieli o tym Jakubowi, swemu dowódcy. I stało się, że armie Lamanitów pomaszerowały przeciw Teankum, przypuszczając, że łatwo pokonają jego, o, jego oddział, od który, nad którym mieli znaczną przewagę liczebnie. I gdy Teankum zobaczył idące mu naprzeciw armię Lamanitów, zaczął wycofywać się na północ wzdłuż wybrzeża. A Lamanici, widząc, że zaczął uciekać, nabrali odwagi i zapalili się do pościgu za nim. Gdy więc Teankum odwodził Lamanitów bezskutecznie go ściągających, Moroni nakazał, aby część jego armii wkroczyła do miasta i zajęła je. Tak też uczynili i zabili wszystkich, którzy pozostali, by bronić miasta, wszystkich, którzy nie złożyli broni. I tak część armii Moroniego zajęła miasto Mulek, a on sam pomaszerował z resztą armii na spotkanie Lamanitom powracającym z pościgu za Teankum. I stało się, że Lamanici ścigali Teankum, aż pod-, podeszli do miasta Obfitość i tam spotkał ich Lehaj z niewielką armią pozostawioną dla obrony miasta Obfitość. I gdy dowódcy Lamanitów zobaczyli Lehiego i jego armię idącą im naprzeciw, zaczęli się za, w zamieszaniu, yy, zaczęli w zamieszaniu odwrót, obawiając się, że Lehaj ich dosięgnie, zanim zdążą do miasta Mulek, gdyż byli zmęczeni marszem, a żołnierze Lehiego byli wypoczęci. I Lamanici nie wiedzieli, że Moroni ze swoją armią jest na ich tyłach i bali się tyl-, tylko Lehiego i jego żołnierzy. Tymczasem Lehaj Nie zamierzał ich dogonić, dopóki nie napotkają Moroniego i jego armii. I stało się, że zanim Lamanici mieli czas na wyc- się wycofać, zostali otoczeni przez Nefitów, z jednej strony przez żołnierzy Moroniego, a z drugiej przez żołnierzy Lehiego, którzy byli wypoczęci i pełni sił, podczas gdy Lamanici byli wyczerpani długim marszem. I Moroni nakazał swym żołnierzom, aby z nimi walczyli, aż oddadzą swą broń. I stało się, że Jakub, ich przywódca, który był Zoramitą, a nieugiętym duchu, o nieugiętym duchu, poprowadził Lamanitów przeciw Moroniemu z wielką pasją, ponieważ Moroni zastępował im drogę. Jakub zdecydował się go zniszczyć i utorować sobie drogę dla miasta Mulek. Jednak Moroni i jego żołnierze byli silniejsi i nie ustąpili Lamanitom z drogi. I Lamanici walczyli z wielką pasją na dwa fronty i wielu zostało zabitych po obydwu stronach. I Moroni został raniony, a Jakub zabity. I Lehi ze swymi silnymi żołnierzami nacierał na ich tył z, z taką pasją, że Lamanici na tyłach swej armii złożyli broń, a reszta ich w zamieszaniu nie wiedziała, gdzie się ma wycofać, czy też gdzie uderzać. I Moroni, widząc ich zamieszanie, zawołał: jeśli przyniesiecie swą broń i oddacie ją, zaniechamy rozlewu waszej krwi. I gdy Lamanici usłyszeli te słowa, wszyscy ich dowódcy, którzy pozostali przy życiu, wystąpili i złożyli broń u stóp Moroniego i rozkazali swym żołnierzom uczynić to samo. Ale było wielu, którzy nie chcieli się na to zgodzić. I ci, którzy nie oddali swych mieczy, zostali pojmani i związani, a gdy odebrano im broń, zmuszono ich do marszu ze swymi braćmi do kraju obfitość. I liczba jeńców, których pojmano, przekraczała liczbę poległych po obu stronach.